Niedawno otrzymaliśmy od jednego z naszych widzów maila z prośbą o poradę w sprawie naprawy uszkodzonego Radmora 5102, którego otrzymał w spadku od swojego dziadka. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że nie stać go na wyłożenie pieniędzy na jego naprawę. Postanowiliśmy mu pomóc i naprawić, oczywiście nieodpłatnie, Radmora, robiąc przy okazji relację z jego naprawy. Otrzymujemy od Was dużo maili w sprawach usterek właśnie tego modelu amplitunera, dlatego być może ten odcinek pomoże Wam poznać najbardziej typowe usterki Radmorów z serii 51. To jest właśnie Radmor przysłany przez naszego widza. Z dostarczonych informacji wynika, że nie działa w nim prawy kanał wzmacniacza. Przed włączeniem odbiornika powinniśmy przeprowadzić oględziny zewnętrzne, a potem otworzymy obudowę i zobaczymy, jak prezentuje się on od środka. Już na pierwszy rzut oka widać, że brakuje gałki od głośności, natomiast pozostałe gałki, przełączniki luźno się obracają. Na szczęście powodem jest tylko oddzielenie się aluminiowych części od części plastikowych. Można to łatwo będzie naprawić. Na szczęście mamy wszystkie pokrętła od programatora, co raczej jest rzadkością. Widać, że kolor płyty czołowej naszego Radmora nie jest już czarny tak jak kiedyś. Powodem tej zmiany barwy jest oczywiście upływ czasu. Płyty czołowe Radmorów w wersji czarnej nie były malowane, tylko anodowane. Po wielu latach pod wpływem światła słonecznego czarny kolor znika i spod spodu prześwituje miedziany, złotawy kolor. To samo dotyczy gałek i przełączników. Nasz egzemplarz ma już widoczne przebarwienia. Niestety na tę przypadłość rada jest tylko jedna. Oddać panel do regeneracji lub pogodzić się z jego wyglądem. Wszelkie próby jego czyszczenia tylko pogarszają sytuację. Panel wygląda po czyszczeniu jeszcze gorzej, a dodatkowo ścierają się napisy. Gałki i przełączniki natomiast można samemu próbować regenerować, ale trzeba mieć trochę wiedzy o malowaniu aluminium. Elementy drewniane również można sobie zregenerować, ale trudno jest uzyskać końcowy efekt, charakterystyczny półmatowy, wiśniowy odcień elementów drewnianych. Czasem wystarczy porządne wyczyszczenie. Zobaczmy, jak nasz model, nasz egzemplarz prezentuje się z tyłu. Wszystko wygląda nie najgorzej. Widać dorobione gniazdo antenowe typu F. To dobre rozwiązanie. Gniazdo nie szpeci mocno tylnej ścianki. Zostawimy je. Gniazda głośnikowe i wejściowe również nie wyglądają na zniszczone. Przełącznik od wejścia gramofonowego działa prawidłowo. Spójrzmy jeszcze na spód.
Widać, że mamy wszystkie nóżki gumowe. Dolna płyta również wygląda dobrze, jest ładnie cała czarna i niepogięta. Teraz zajrzymy do środka naszego pacjenta. Zawsze przy otwieraniu tak wiekowego sprzętu boję się, że zobaczę poprzerabiane, poniszczone moduły, pourywane kable, przekręcone rdzenie. Tutaj wszystko wygląda nie najgorzej. Widać pajęczyny i resztki jakichś owadów, ale to raczej dobry znak, bo wolę pajęczyny niż wyczyszczone na czysto wnętrze i zrytą, poniszczoną, poprzerabianą elektronikę. Jedynym niepokojącym elementem jest to gniazdo bezpiecznikowe, a właściwie jego resztki zwarte grubym drutem. Niestety pierwszą czynnością musi być wymiana gniazda i wstawienie bezpiecznika o prawidłowej wartości. Gniazdo bezpiecznikowe mamy już wymienione, bezpiecznik jest na miejscu. Sprawdźmy teraz kondycję pozostałych bezpieczników zasilacza. Są w porządku. Teraz możemy włączyć nasz sprzęt i sprawdzić, czy nic się nie pali, czy nic się nie dymi. Nie widać żadnych złych objawów. Natomiast żarówki od wskaźników świecą bardzo słabo, prawdopodobnie nie są oryginalne lub mamy zaniżone napięcie z zasilacza. Zacznijmy od pomiarów napięć z zasilacza. Mamy do sprawdzenia cztery napięcia. Są to plus 40 V, plus 18 V oraz plus i minus 22,5 V do zasilania końcówek mocy. Napięcia plus 22,5 V, minus 22,5 V najlepiej sprawdzić na bezpiecznikach, które są na płytkach końcówek mocy. Napięcia są w porządku, natomiast jeden z bezpieczników w lewym kanale wzmacniacza mocy jest przepalony. Musimy go później wymienić. Podłączmy do naszego odbiornika sprzęt pomiarowy, aby sprawdzić, czy działa wzmacniacz mocy. Zamiast kolumny głośnikowej podłączymy na razie sztuczne obciążenie. Źródłem sygnału będzie generator. Sygnał będziemy obserwować na oscyloskopie. Podłączmy to do lewego sprawnego kanału i sprawdźmy, czy działa. I dajemy głośniej i widzimy na oscyloskopie, Prawidłowy sygnał o amplitudzie RMS około 12 V, więc mamy zachowaną pełną moc lewego kanału. Teraz przełączymy wszystko na kanał prawy. No i widzimy, że kanał prawy jest uszkodzony, nie mamy żadnego sygnału. Na razie nie wiemy, co jest tego przyczyną. Najłatwiej będzie zamienić miejscami płytki wzmacniaczy mocy. Jeśli nadal prawy kanał nie zadziała, to znaczy, że uszkodzenia trzeba szukać poza wzmacniaczem mocy. Prawy kanał nadal nie działa, więc szukamy poza wzmacniaczem mocy. Rzućmy okiem na schemat ideowy, aby sprawdzić, w jaki sposób możemy szybko zlokalizować usterkę. Najprościej będzie dotknąć środkowego odczepu potencjometru głośności w prawym kanale, na przykład wkrętakiem. Przyłączymy na chwilę kolumnę głośnikową, aby móc usłyszeć, czy mamy przydźwięk sieciowy, czy usłyszymy przydźwięk sieciowy. Jeśli mamy przydźwięk, kiedy dotykamy środkowego odczepu, dotykamy teraz wkrętakiem do nóżki kondensatora C802 na tej samej płytce. Jeśli nie ma przydźwięku, to znaczy, że uszkodzenia należy szukać w okolicy tranzystorów T802 i T804. Oczywiście gdybyśmy mieli podobne problemy z lewym kanałem, a nie z prawym, to trzeba szukać odpowiednio w okolicach tranzystorów T801 i 803. Zazwyczaj uszkodzone są same tranzystory. Nasi widzowie często pytają, czy w tak wiekowym sprzęcie, jakim jest Radmor, trzeba wymieniać wszystkie kondensatory elektrolityczne. Moim zdaniem nie ma takiej potrzeby. Jeśli chodzi o Radmora, to jakość elektrolitów zamontowanych w nim jest zaskakująco dobra. Mimo upływu wielu lat, to nie one są przyczyną uszkodzeń tego modelu, a najczęstszymi usterkami w Radmorach z serii 51 są uszkodzenia właśnie tranzystorów na płytce PPN, czyli na tej, gdzie mamy potencjometr głośności, a czasem na płytce barwy dźwięku PWR, czyli tam, gdzie mamy potencjometr od balansu i od niskich i wysokich tonów. Końcówki mocy w Radmorze rzadko się uszkadzają, bo mają bezpieczniki w gałęziach zasilania. Zabezpieczają one skutecznie tranzystory końcowe w razie zwarcia na zaciskach głośnikowych lub przeciążenia wzmacniacza. Oczywiście jeżeli zawatujemy, czyli zewrzemy bezpieczniki drutem, to zapewne w razie zwarcia uszkodzimy tranzystory mocy lub całą płytkę końcówki mocy. Inną częstą awarią w Radmorach jest brak napięcia warikapowego do przestrajania głowicy UKF-u. Przyczyną jest zazwyczaj uszkodzony UL1550, oznaczony na schemacie jako US603 lub rezystor R628. Również często zdarzają się przypadki nieprawidłowego działania sensorów, czyli albo sensory same się przełączają, albo nie działają, świeci się na przykład tylko jeden z nich. W 90 przypadkach na 100 przyczyną jest po prostu kurz i brud na płytce sensorów. Kiedy Powietrze jest wilgotne, to po prostu ten kurz i brud zaczyna przewodzić i sensory szaleją. W naszym Radmorze sensory działają prawidłowo. Sprawdźmy miernikiem, czy któryś z tych dwóch tranzystorów T802 lub T804 nie jest uszkodzony. O sposobie sprawdzania tranzystorów możecie dowiedzieć się z odcinka reduktora szumu pod tytułem Jak sprawdzić tranzystor mocy. W przypadku tranzystorów małej mocy możemy zastosować dokładnie tę samą metodę, która jest opisana w odcinku o tranzystorach mocy. Oczywiście mamy tutaj do czynienia tylko z tranzystorami bipolarnymi. No i wydaje się, że jesteśmy na tropie. Mamy uszkodzony tranzystor T802. Przebicie między emiterem a bazą. Aby go wymienić, musimy niestety zdjąć płytę czołową oraz odkręcić potencjometr głośności i dwa wkręty. A więc do dzieła. Mamy już dostęp do naszego uszkodzonego felernego tranzystora. Przystępujemy do jego wymiany. Sprawdźmy teraz, czy grają już oba kanały. Jak gra nasz Radmor? Radmor gra, ale odkryłem, że nie wszystkie potencjometry są w dobrej kondycji. Niektóre z nich niestety trzeszczą. Trzeba sprawdzić, czy da się je zregenerować, czy trzeba będzie je wymienić. Założyć trzeba również żarówki do podświetlenia wskaźników oraz wyczyścić same wskaźniki. Jak się też okazało, mamy również do przestrojenia głowicę UKF-u, no bo przecież nie zostawimy naszego odbiornika nieprzestrojonego. Jak widać, jeszcze wiele pracy przede mną.
Tak się składa, że mam panel przedni do naszego Radmora w prawidłowym odcieniu oraz gałki i przełączniki także czarne. Załóżmy to wszystko i zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Wygląda na to, że jest dużo lepiej niż przedtem. Panel nie jest może idealny, ale chyba lepszy niż poprzedni. Kolejny Radmor z serii 5102 został uratowany i będzie mógł cieszyć oko, a może nawet i ucho. Na koniec chciałbym zaznaczyć, że wraz z tym odcinkiem nie chcemy rozpocząć serii darmowych napraw sprzętu grającego, bo po pierwsze nie byłoby na to czasu, a po drugie po prostu nas na to nie stać. Nie przysyłajcie nam więc do naprawy kolejnych Radmorów, ani innego sprzętu. Był to już ostatni odcinek o Radmorze 5102. Natomiast jeśli chcielibyście przetestować jakiś inny sprzęt audio za pomocą naszego kanału, kontaktujcie się z nami. Służymy również jak zawsze poradami na temat sprzętu audio. Dziękujemy widzowi Michałowi Żebrowskiemu z Inowrocławia za współpracę w zrealizowaniu tego odcinka. Przy okazji zapraszamy na stronę reduktorszumu.kapsel.pl do zakupu koszulek i gadżetów z logiem Reduktor Szumu. W ten sposób możecie przyczynić się do rozwoju naszego kanału. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek naszego wideoblogu, kliknijcie na thumbs up, czyli lubię to, oraz zapraszamy do polubienia naszego profilu na Facebooku. Piszcie też na adres reduktorszumu@gmail.com, jeśli macie jakieś sugestie dotyczące tematów kolejnych odcinków Reduktora Szumu. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.